Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia, witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na kolejny tydzień. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będziesz walczył z uczuciami. Będziesz podejmował jakieś decyzje. Nie do końca będziesz pewny, co masz w życiu robić. To jakiś taki czas z zawirowaniami, właśnie jeśli chodzi o uczucia, o związek. Jeśli chodzi o zdrowie, to też widzę kontakt z lekarzem i jakieś będziesz musiał przeprowadzić poważne rozmowy, poważne jakieś zabiegi przed tobą, ale to wszystko, co będzie się działo, na pewno pomoże ci. Jeśli chodzi o pracę, to widzę stabilne finanse, przychód dużych pieniędzy, także z pracy będzie bardzo duże zadowolenie. A kartą tygodnia jest szóstka mieczy, więc przed wami zmiana domu, podróż, spełnienie marzeń. Wiele z was też może wyemigrować za pracą. Byk. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o byka, to na pewno będziesz za czymś tęsknił, rozpamiętywał. Być może już spotkałeś jakąś miłość wakacyjną i po prostu będziesz za nią tęsknił. Ale wasze te uczucia będą przyciągać. Także osobą, którą będziesz zainteresowany, ona też będzie za tobą tęskniła. Taki fajny czas, jeśli chodzi o uczucia. Jeśli chodzi o zdrowie, to osoby, które będą przeprowadzać w tym czasie zabiegi, one wszystkie będą pomyślnie przeprowadzone. W pracy nowy początek, pozytywne zmiany i na pewno będziesz błyszczał, na pewno będziesz doceniony. A kartą tygodnia jest wieża. Uważaj też, żeby coś się nie zawaliło, żeby jakieś plany mogą jakieś plany no po prostu nie udać się, przesunąć, coś może po prostu szczelić. Uważaj na to, jak jeździsz. Uważaj, żebyś nie spowodował jakiejś kolizji, jakiegoś wypadku. Bądź czujny, bądź uważny. Panna.
Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to te uczucia to będą takie troszeczkę skąpe, no będziesz bardzo zazdrosny, zaborczy w związku, no i też nie jest to dobrze, no nieraz trzeba dać trochę pooddychać tej drugiej osobie, żeby jej po prostu nie udusić. Jeśli chodzi o zdrowie, no mogą być małe jakieś problemy, które szybko pokonasz. W pracy to jest stabilny pieniądz, przychód do pieniędzy, także w tym tygodniu na pewno pieniążków ci nie zabraknie. Tydzień pod znakiem pieniądza i to takiego stabilnego. A kartą tygodnia jest siła, więc widzę, że przed tobą dużo pracy, no i też zmęczenie. W jakichś sprawach będziesz trochę bezsilny, nie będziesz miał wpływ na jakieś rzeczy, które będą się po prostu działy. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed wami jest jakiś nowy początek. Ale uważaj, żeby ten nowy początek nie był po prostu podszyty fałszem, jakimiś korzyściami. Także rozważ to za i przeciw. Czy jest ci to w ogóle potrzebne. Jeśli chodzi o zdrowie, to też jakieś sprawy mogą się wam posypać. Możesz się coś dowiedzieć, no i będziesz, no możesz być zmartwiony. Ale ja uważam, że wszystko jest do naprawienia, że wszystko jest do pokonania i problemów. Jeśli chodzi o pracę, to przed wami jest walka z uczuciami, podejmowanie jakichś decyzji, ale też wiele z was wyjedzie za pracą, pojedzie gdzieś. A kartą tygodnia jest kostucha, przemiana, transformacja, zerwanie ze starym, początek nowego. Coś nowego w waszym życiu może się właśnie rozpocząć. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będzie to czas poświęcony rodzinie, dla rodziny, no i na pewno jakieś sprawy wam się fajnie wszystkie będą układać.
Takie będzie naprawdę szczęście rodzinne, w miłości też szczęście. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno jakieś zobowiązania musisz pospłacać, musisz pozałatwiać jakieś być może terminy, ale nie oszczędzaj na sobie, bo jest to potrzebne. W pracy może zakończyć się jakiś etap w życiu, no i też uważaj na jaką osobę, która może po prostu stwarzać jakieś problemy, jakaś kobieta może mieć właśnie nieprzyjemności w pracy przez jakąś kobietę. A kartą tygodnia jest cesarzowa, właśnie jakaś kobieta władna, chcąca rządzić, no możesz mieć właśnie z nią problem. No i też mogą być jakieś właśnie problemy w pracy. Waga. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to widzę, że będziesz wiedziała, czego chcesz. Na pewno czas będzie poświęcony dla rodziny i będą to naprawdę dojrzałe uczucia, dojrzałe decyzje. Jeśli chodzi o zdrowie, to też no, możesz mieć jakieś problemy z dwóch stron, jeśli chodzi o zdrowie, ale też pokonasz te problemy zdrowotne. Ja widzę, że no, brak ci drugiej osoby, po prostu też tęsknisz, no i mogą cię też dopadać właśnie takie melancholie. Jeśli chodzi o pracę, to widzę, że masz szansę coś zacząć od początku. Nie będziesz myślała, że to nie jest warte, że to być może mało pieniążków z tej pracy, ale w perspektywie będzie to stabilne i dobre. Także podejmij się tego, bo co wyda ci się mało znaczne, w perspektywie będzie dużo znaczące. A kartą tygodnia jest ósemka buław, więc wiele z Was czeka jakaś ukryta miłość, jakieś ukryte pragnienia, a co niektórzy mogą mieć właśnie jakiś ukryty romans. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed Wami jest nowy początek, coś nowego w życiu, w uczuciach Waszych może być. Z ukrytego związku może coś wyniknąć prawdziwego, ale wiele z Was może mieć właśnie ukryty romans. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno wszystkie Wasze problemy ułożą się pod szczęśliwą gwiazdą, pokonanie problemów. Ja widzę, że wiele matek może po prostu dowiedzieć się, że jest w ciąży, że wiele kobiet może właśnie na świat wydać córki. W pracy musi się zastanowić, Jeśli coś ci szkodzi, to musisz coś zakończyć dla własnego dobra. Ewentualnie musisz się przyłożyć, dać czas, a na pewno nauczysz się tego, czego właśnie nie umiesz, więc musisz też dać sobie czas. A kartą tygodnia jest paź buław, więc dobra wiadomość, ewentualnie będziecie musieli zaopiekować się dzieckiem. Lew. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o lwa, to na pewno wiele związków nieudanych się zakończy, ale też widzę duże poświęcenie. Na pewno będziesz musiał się poświęcić dla związku, dla miłości, dla rodziny. Jest to taki czas poświęceń. Jeśli ktoś będzie przeprowadzał operacje lub zabiegi medyczne, one będą bardzo pomyślnie przeprowadzone. W pracy spółka sympatyczna Ciebie czeka, oparta na takich relacjach bardzo ciepłych, rodzinnych. No i na pewno w pracy będzie się Wam układać. A kartą tygodnia jest król buław, więc jakiś serdeczny przyjaciel będzie Wam pomagał, no i też możesz dostać jakąś dobrą wiadomość. Strzelec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno wiele z Was będzie miało dobrą reklamę, na pewno będziecie w centrum zainteresowania i wiele osób będzie walczyć o Wasze względy. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno są jakieś problemy, no i karty mówią, żebyś się przełożył, żebyś się zastanowił, co jest dla Ciebie dobre i po prostu dążył do tego, żeby te problemy zdrowotne były pokonane. W pracy poświęcenie, ale co niektórzy zakończą pracę, będzie im niekoniecznie ta praca po prostu sprzyjała, będą się czuli wykorzystani, co niektórzy zakończą tą pracę, zakończą pracę i podejmą jakieś nowe wyzwania, nowe prace przed wami, zmiany. A kartą tygodnia jest czwórka buław. Szczęśliwy związek, szczęśliwa rodzina, także rodzina zawsze Was wesprze, na rodzinę zawsze możecie liczyć. Żywioł wody, rak.
Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, no to widzę tu pełną sielankę. Miłość będzie kwitła, będzie bardzo ciepło. W rodzinie będą bardzo, bardzo, bardzo gorące, ciepłe klimaty. No i też miarkuj te troszeczkę uczucia, żebyś po prostu też nie zagłaskał na śmierć. Wiele z Was też pójdzie na jakieś uroczystości rodzinne, wesela, śluby. Jeśli chodzi o zdrowie, to czegoś nie wiesz, możesz się dowiedzieć o czymś, że coś ci tam dolega, ale nie przejmuj się, dlatego że problemy swoje pokonasz. W pracy czeka ciebie jakaś rozmowa, no ale też jakaś rywalizacja. A kartą tygodnia jest głupiec, więc pokonasz wszelkie swoje problemy, które będziesz miał, no i co niektórzy będą musieli zaopiekować się nadzwyczajnie jakimś dzieckiem. Skorpion. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o Skorpiona, to na pewno będziesz coś rozpamiętywał, tęsknił, marzył, ale też będzie to bardzo ciepły tydzień, jeśli chodzi o uczucia. Miłość będzie kwitła. Jeśli chodzi o zdrowie, pokonanie problemów, nowy początek. No i wiele pań spod tego znaku może doczekać się właśnie potomstwa w tym czasie. Jeśli chodzi o pracę, to nad twoimi sprawami zaopiekowały się siły wyższe, masz ochrony, w pracy się będzie układać, a kartą tygodnia jest ósemka pentakli, więc przed wami jest nowy początek, być może nowej miłości, nowych jakich przedsięwzięć, być może nowej pracy. I to, co będzie nowe, wszystko będzie dobre dla was i korzystne. Także warto spróbować. Ryby. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o rybę, to przed wami jest nowy początek w miłości, dobra wiadomość, coś nowego zaczniesz, dowiesz się coś dobrego, przez co będziesz bardzo szczęśliwy. Jeśli chodzi o zdrowie, to jest poświęcenie, ale też zakończenie jakichś problemów zdrowotnych, ale temu musisz się po prostu poświęcić, przyłożyć, zadbać o swoje sprawy. W pracy dużo pracy, nawał pracy, no i jakaś kobieta będzie chciała właśnie tobą rządzić, dyrygować, no to też się nie daj. A kartą tygodnia jest piątka pucharów, więc jakaś kobieta będzie stwarzała tobie problemy. Ja widzę, że wiele w tym czasie związków może się zakończyć, związków nawet znajomości, które po prostu ci nie służą. No i oczywiście uważaj na jakąś kobietę, która może ci stwarzać problemy. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie i oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.